Cześć, witam się z Wami na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek dość nietypowy, bo nie będzie to typowy vlogmas. Będzie to odcinek o świętach w Irlandii. Dlaczego w Irlandii? A otóż dlatego, że w Irlandii mieszkałam z moim mężem przez 7 lat. Przez 7 lat tam spędzałam święta, pracowałam, mieszkałam, to Irlandia była moim domem. Więc zaznajomiłam się z niektórymi, jeśli nie ze wszystkimi, tradycjami w tym kraju. Przygotowałam sobie ściągawki, żeby nie zapomnieć Wam o czymkolwiek powiedzieć. Więc tak, pracowaliśmy z mężem w gastronomii, także jedynym naszym dniem wolnym od pracy, gdzie firma była zamknięta, to był 25 grudnia, ale o tym potem. Kiedy zaczynają się święta w Irlandii i jak wyglądają ich przygotowania? Otóż słuchajcie, od początku listopada tak naprawdę na ulicach i w witrynach sklepów można zobaczyć dekoracje. Jest to czas, kiedy, wiecie, coraz szybciej zaczyna się robić ciemno. Te ulice są takie szare i brzydkie. Tam jest wiecznie deszcz, tam nie ma śniegu, więc ten klimat robią te światełka, a na dekoracje to oni nie żałują. Jest taka ulica Grafton Street i na tej ulicy dekoracje były obłędne. Ale to też dlatego, że są tam drogie hotele i drogie sklepy. Najdroższym sklepem w sumie jest Brown Thomas, gdzie możecie kupić Diora, Pradę, Gucci i takie luksusowe marki. Także oni też stawiają na luksusowe dekoracje. Także tak, dekoracje to jedno. Kolejną tradycją dla tych najmłodszych rodzin z dziećmi, dla tych wszystkich najmłodszych świętujących, najfajniejszą tradycją jest Elf on the Shelf. Co to jest? I jak to powstało? Otóż w 2005 roku została wydana książka Elf on the Shelf i zaczęła się z tego robić taka typu tradycja. O co chodzi? Chodzi o to, że się adoptuje elfa, zaprasza się go do swojej rodziny po to, żeby zobaczył, jak się zachowują dzieci i codziennie zdawał raport świętemu Mikołajowi. Otóż Elf on the Shelf pojawia się 1 grudnia, tak jak Adwent, i codziennie on zmienia swoje miejsce. Dzisiaj siedzi na telewizorze, jutro na stoliku, pojutrze w łazience i przez noc donosi Mikołajowi, jak zachowują się dzieci. Ale robi też niecne psikusy. Naprawdę, pomysłowość rodziców jest ogromna i powstają z tego fajne filmiki na TikToku, także możecie sobie sprawdzić. No my nie mamy dzieci, także my się w to nie bawiliśmy, ale znajomi, którzy mają dzieci, wysyłali mi różne filmiki i naprawdę super zabawa.
Kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, to są skarpety na kominkach. Kojarzycie te amerykańskie filmy? Również tak samo jest w Irlandii. Są to skarpety z imionami każdego członka rodziny, do których Mikołaj przynosi prezenty. Na Mikołajki jest taka tradycja, tak samo jak w amerykańskich domach, że zostawia się mleko i ciasteczko dla świętego Mikołaja oraz marchewkę dla renifera. W Polsce zauważyłam, że to też jest coraz bardziej popularne. Fajne to jest, że te dzieci czują taką magię świąt, taki przedsmak tego, co będzie pod koniec grudnia, że to są takie przyjemności małe, dawkowane. Tu czekają na elfa, tam czekają na Mikołaja. Także super to jest. No i tak, my w Polsce 24 grudnia obchodzimy Wigilię. To jest taki nasz najważniejszy, myślę, dzień tego świętowania, znaczy z perspektywy moich odczuć, bo według tam tradycji to jest 25, ale my to obchodzimy 24, siadamy do wigilijnego stołu. W Irlandii natomiast 24 grudnia to normalny dzień roboczy. Otóż normalnie ludzie pracują, mają dwie zmiany, autobusy jeżdżą, są otwarte sklepy, często, gęsto też to jest ostatni moment na zrobienie zakupów, ponieważ 25, 26 sklepy są zamknięte i nie kupią Irlandczycy wtedy nic. Także 24 jeszcze zostają takie ostatki na zakupy, na prezenty, na przygotowania. Ktokolwiek czego zapomniał, ostatnia szansa. My pracowaliśmy w gastronomii, dlatego pracowaliśmy również w Wigilię. U nas zmiany były rotacyjne, to znaczy jeżeli ja pracowałam w tym roku, w następnym roku przyjmuje pałeczkę inna osoba. Staraliśmy się to tak robić, jak układałam grafik, żeby faktycznie to było w porządku i to było fair. I nie wszyscy niestety dostawali urlopy na święta, także no, trzeba było się tym jakoś podzielić. W związku z tym, że pracowaliśmy rotacyjnie, nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby co roku być w Polsce. Nie mogliśmy sobie też również pozwolić na to, bo bilety wyprzedawały się w zawrotnym tempie i trzeba to było planować z bardzo dużym wyprzedzeniem. Otóż ceny biletów tak od października, od września sięgały zenitu. Słuchajcie, kiedy ja kupowałam bilety w lutym na grudzień, żeby polecieć na święta, zapłaciłam około 40 euro za osobę plus bagaż. Kiedy te bilety sprawdzałam w okolicach września, października do Poznania bądź Wrocławia, kosztowały one 350 euro. A tego samego dnia, tą samą linią lotniczą do Berlina można było polecieć za 50 euro. Także my mieliśmy akurat to szczęście, że mieszkaliśmy, że mieszkamy, że nasz dom rodzinny jest bardzo blisko od trzech lotnisk: Poznań, Wrocław, Berlin. Natomiast dla tych, którzy mają tylko jedno lotnisko do wyboru i tylko Ryanaira, no bardzo mi przykro, ale ceny to były kosmiczne. Naprawdę. Moja siostra często latała w Wigilię i tata ją zgarniał z lotniska w Berlinie.
I to była spoko cena, zdążyła na święta, bo rzut beretem jest do Berlina, raptem 2 godziny od nas do domu, więc spoko. Wracając do świąt w Irlandii. Słuchajcie, 25 to jest dzień, kiedy oni tak naprawdę najhuczniej obchodzą te święta. Wyłączyła mi się lampka, nie chce mi się włączyć, chyba bateria padła. Ale wracając do tematu, słuchajcie. 25 grudnia świętowanie zaczyna się wczesnym rankiem. Jak pewnie kojarzycie z amerykańskich filmów, schodzi cała rodzina do salonu, czy gdziekolwiek mają choinkę i odpakowują prezenty, które zostawił w nocy dla nich Mikołaj. Więc to jest taki bardzo rodzinny moment, taki pełen radości i wtedy zaczynają swoje świętowanie. Kolejną rzeczą, wszystko jest w 25 grudnia zamknięte. Jak Wam wspominałam, to był jedyny dzień w roku, kiedy nasza firma była zamknięta. Nie jeździ komunikacja miejska. Są pozamykane wszystkie sklepy i puby. Nie latają samoloty. Jest to dzień świętowania. Także my również odpoczywaliśmy tego dnia. Nie pracowaliśmy 25 grudnia tylko i wyłącznie dlatego, że nie była w obsłudze komunikacja miejska. Jak wspominałam Wam, obsługiwaliśmy, znaczy pracowaliśmy w restauracji, w gastronomii i obsługiwaliśmy klientów, którzy są służbą publiczną, czyli kierowców autobusów, tramwajów i dartów, czyli pociągów. I to był jedyny dzień w roku, kiedy ta komunikacja publiczna nie działała. Czyli mogliśmy tak naprawdę skupić się wtedy na świętowaniu, super. Często, gęsto było tak, że 24, czyli dzień wcześniej w Wigilię, wracałam do domu około 20. I kiedy moja rodzinka dzwoniła już do nas z życzeniami, ja dopiero wpadałam do domu i my dopiero zaczynaliśmy świętowanie. Także wiecie, święta nasze wyglądały bardzo często na telefonie, na kamerce, żeby wszystkich obdzwonić z życzeniami. Nie robiłam 12 potraw, tylko robiłam to, co my tak najbardziej lubiliśmy, bo bez sensu na nas dwoje, kto by to zjadł? Nie ma sensu w ogóle. Ale wracając do tradycji irlandzkich. Na tradycyjnym irlandzkim stole nie może zabraknąć roast potatoes, czyli pieczonych ziemniaczków, turkey and ham, czyli indyka i pieczonej szynki. Nie może również zabraknąć Brussels sprouts, czyli brukselki i do tego dodatków, czyli cranberry sauce, czyli sos żurawinowy, to właśnie indyka i szynki. Nie może zabraknąć również gravy, czyli to jest taki jakby pieczeniowy sos ciemny, coś ala smakiem i wyglądem do Polski. I oczywiście nie może zabraknąć Christmas pudding. Christmas pudding to jest taki bardzo bogaty deser, który jest na bazie, uwaga, chleba, czyli to jest pudding. A pudding jest na bazie chleba robiony. To jest taka wilgotna bułka tarta z różnymi przyprawami, z owocami, to z alkoholem. To się przygotowuje dużo, dużo wcześniej, bo to musi, wiecie, znacie tą polską taką reakcję chemiczną, musi się przegryźć. To tam również też to musi się przegryźć. Także to jest robione dużo, dużo wcześniej i podawane jest to różnie. Może być to podawane z takim sosem z brandy, może być to podawane z custardem, czyli z odpowiednikiem budyniu. Tam również się dodaje różne dodatki smakowe. Także tak to wygląda. Aha, i można to jeszcze podawać z taką bitą śmietaną. Także tak ogólnie to wygląda. Najważniejsze, czyli coś, bez czego ja osobiście nie wyobrażam sobie Irlandii. Irlandczycy mają bardzo wielki sentyment do kartek. Oni mają kartki na każdą możliwą okazję. Tak jak u nas, wiecie, urodzinowe kartki, świąteczne kartki, u nas się już od tego odchodzi, zauważyłam. Większość ludzi wysyła SMS-a, wideo, ale w Irlandii ten zwyczaj kartek dalej jest. Można kupić kartkę na pogrzeb, na odejście z pracy, na imieniny, na urodziny, chociaż imieniny się nie obchodzi, na różne uroczystości rodzinne, na chrzciny, naprawdę tam jest kartka dosłownie na wszystko. Także oni przykładają do tego wagę. Na początku grudnia już wysyłają kartki, żeby broń Boże nic tam nie doszło z opóźnieniem. Kolejną taką tradycją, o której słyszałam, ale której nie widziałam, jest zapalanie świec. Zapalanie świec na święta jako symbol obecności tych, których z nami już nie ma. Często, gęsto też, tak jak w sumie i w Polsce to jest, odwiedzamy cmentarze, kupujemy świąteczne stroiki. Również tam też tak jest, tylko tamtym symbolem jest ta świeczka. I kolejnym symbolem, o którym słyszałam, ale którego nie widziałam, jest mistletoe, czyli jemioła. Jest taki zwyczaj zbierania jemioły, zawieszania ich w drzwiach i to znaczy również to, co u nas, czyli się całuje pod jemiołą. Jeżeli chodzi o kolendy, o ubieranie choinki, to jest to samo, myślę, co w całej Europie. Co jeszcze miałam Wam powiedzieć? A, w pracy, w okresie w ogóle Świąt Bożego Narodzenia, często gęsto są również organizowane takie różne konkursy. Kto ma najlepszy sweter świąteczny, kto zrobił najlepszego pierniczka świątecznego. W pracy również są organizowane wigilie dla pracowników i u nas również takie były. Nazywało się to Christmas Lunch.
I serwowaliśmy cały asortyment z tego, co będą mieli na święta. I przychodzili również starsi pracownicy, którzy już odeszli na emeryturę, również na ten Christmas lunch. Co jeszcze? Są jeszcze tam takie mince pies. To są takie ciasteczka z nadzieniem z rodzynek, z jakichś tam owoców, z dżemem. I oni też tym się zajadają w okresie świąt Bożego Narodzenia. A jeżeli pójdziecie do sklepu w okresie właśnie grudnia, możecie znaleźć takie wielkie kawały mięcha, tylko i wyłącznie po to, żeby je upiec na święta. Tak jak jest święto Dziękczynienia w Ameryce, tak w Irlandii ludzie kupują wielkie indyki, wielkie szynki i pieką to na święta. Nie ma takiego gotowania jak u nas, 12 potraw, wow, wow, wow. Nie, nie, nie. Tam jest w sumie jedna tradycyjna potrawa, turkey and ham ze stuffingiem. Ach, właśnie, zapomniałam Wam powiedzieć o stuffingu. Stuffing, słuchajcie. Ja się spotkałam z czymś takim pierwszy raz. Stuffing. To jest taki dodatek do mięsa. Bardzo często to serwowaliśmy nie tylko w święta, na przykład do pieczonego schabu, do indyka. Jest to bułka tarta, taka wilgotna, taka pokruszona bułka, którą się podaje. Znaczy tak, powiem Wam, jak to się przyrządza. Najpierw się smaży cebulę z ziołami na maśle. Potem się do tego daje właśnie tą bułkę tartą i taka bardzo wilgotna, namoczona tym olejem, tym tłuszczem bułka tarta jest dodawana właśnie do mięs. Jako taki dodatek coś ala, nie wiem, jak my mamy bułkę tartą taką na kotlecie, to oni mają taką bułkę tartą w postaci takiej kruszonki na mięso i właśnie z tym również jest serwowany indyk z szynką na święta. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Myślę również, żeby stworzyć podobny odcinek z tym, jak wyglądają święta w Niemczech, bo już w Irlandii nie mieszkamy. Nasze 7 lat życia tam zostawiamy. Nazywaliśmy Irlandię swoim domem, teraz Niemcy nazywamy swoim domem, a gdzie nas dalej życie poniesie, nie wiem. Lubimy podróżować, lubimy zwiedzać i lubimy poznawać nowe kultury. Także, jak widzicie, mam w związku z tym wiele ciekawostek. Także tak, zostawcie w komentarzu, co myślicie o tym odcinku, co Was w ogóle zaskoczyło w tradycji irlandzkiej. Czy może znaliście już te tradycje, znaliście te potrawy? Czy może ktoś z Was mieszka w Irlandii i tak spędza święta? Dajcie koniecznie znać i widzimy się w następnym odcinku. Pa!